Potężne przecieki Elden Ring Nightreign, nowi bossowie, bohater i więcej. Ziostorm zebrał informacje. Ponoć sporo powyciekało przez ostatnie godziny, jak akurat tutaj siedzimy. <laughs> O, ale rymy. Ponoć sukcesywnie są te przecieki usuwane, co oznacza, że chyba są prawdziwe, prawda? No bo gdyby to było fejkowe, to czy byłaby jakaś intencja ze strony firmy? Może próbują fejkować i dlatego usuwają też fake newsy. Ale nie wydaje mi się, wydaje mi się, że faktycznie to potwierdza jakąś prawdziwość tych ploteczek. Oglądamy.
Alright, what's going on, guys? I wish we could go through one From Software game where this doesn't happen. Every single time, way in advance, we start getting their upcoming games leaking.
<laughs> No ale to jest krótka piła. Pewnie mają jakieś beznadziejne umowy podpisane albo brak NDA. No jak to inaczej może wyciekać? W sensie ja sobie wyobrażam, że jeżeli byłbym deweloperem, to każdy u mnie miałby podpisaną umowę poufności na taką grubą kasę, żeby się zesrali, jakby coś zlikowali.
Got over 2 months to go, and potentially now, we have all the major spoilers potentially about to leak, but we may be safe for now because it appears like Bandai is putting a lid on this real quick. Because in case you have not heard yet, there have been some major Nightreign
No, Ziostorm z jednej strony tak. No chciałbym, żeby przecieki nie wychodziły, ale macie tutaj odcinek, w którym wszystkie je zbieram.
leaks going on over the weekend. I'm talking full-on gameplay. Gameplay that shows off the one hero we had not seen yet, as well as new returning bosses from the Dark Souls trilogy that I am obviously not going to show you in this video because Bandai is copyright striking anyone that tries to re-upload it, so please don't be stupid and do that.
Oho. Oho! Returning! Okej, czy tylko gadać będziemy o tym?
However, we are going to discuss it today since it is now already in the public domain. That's the rule on this channel. I am not a leaker. I have never been a leaker. We only ever talk about public information, and this has gone completely public.
No co, jeżeli coś poszło do neta, no to i tak już z tego neta nie ucieknie, nie? Więc pogadajmy o tym. Jakby ja powiem wam tak, czemu ja to oglądam, bo ktoś powie, psujesz sobie zabawę, zaskoczenie. Krótka piła. Jutro, pojutrze, dzisiaj pewnie nawet zaczną wbijać ludzie, którzy będą mówić, o ja widziałeś tego i tego bossa w Nightreignie, no to już lepiej, żebym to zobaczył na własne oczy i sobie jakieś zdanie wyrobił, a nie, że od widzów ten spoiler dostaję.
It's out of control now. With that in mind, I would consider these spoilers if you're trying to stay spoiler free. You may not want to watch
Jak nie chcecie spoilerów, to skipnijcie część materiału. Może jak będzie mi się chciało, też oznaczę, w którym momencie ja kończę gadanie o spoilerach.
navigating the next 2 months apparently, but I'll let you know before we're about to talk about the actual contents of the leak. But I do want to go over how this happened, and I will give you a spoiler warning ahead of time. But as we get started today, if you want to stay up to date on all things Elden Ring Nightreign, then go ahead and hit that subscribe button, and now let's get into it.
Zostaw suba!
So over the weekend, there was a very interesting video to go live over on TikTok, which was recorded in like 480p from a distance, showing off some Elden Ring Nightreign gameplay.
Oho, TikTok.
And if
Kuźwa, ktoś się dostał do biura, jakiś znajomy deva i se ponagrywał cwaniaczek. Klasyczna sprawa, klasyczna sytuacja. Ile razy już mieliśmy gameplay typu stare nagranie na YouTubie w Przechwytywane telefonem, nie? W 480p. Takie spryciule.
If you were someone that was just mindlessly scrolling, you probably would have seen it and thought, oh, that's just more Nightreign gameplay from the closed network test. Until you look closely. Then you would have realized that pretty much everything on screen was not in the closed network test.
Oho.
And yes, it was all new gameplay. This was not a mod, this was not fake, this was completely real, and we know it was because people that repost it on YouTube are getting immediate copyright strikes, not copyright claims.
Znaczy fajnie, że Bandai próbuje z tym walczyć, ale ciężko będzie.
Full-on copyright strikes from Bandai Namco. Now, the actual leaker himself was all too eager to talk about everything and tell exactly how he got the gameplay. And just a side note, everything about the way the guy was handling the situation just kind of made me mad. He was obviously doing this for clout, trying to prop up his own YouTube channel, while also talking about being a hero to the Souls community and not ruining the experience the way other YouTubers would.
Gdyby przecieki miały istnieć lub nie miały istnieć, czy wolałbym, żeby istniały? Nie, wolałbym, żeby nie istniały. No, uważam, że z materiałów promocyjnych powinniśmy wyciągać jakieś informacje odnośnie potencjalnej decyzji zakupowej, potem z recenzji, ale same przecieki potrafią po prostu odebrać nam dużo fanów. Wyobraźcie sobie, jeżeli Elden by wyciekał w taki sposób, że od razu znamy całą mapę. Może tak wyciekał, nie pamiętam, no nie grałem na premierę, ale są elementy zaskoczenia, które bardzo pozytywnie gracze odbierają, jak na przykład to, że Elden jest tak duży, jaki jest. Ludzie się tego totalnie nie spodziewali, myśleli bardzo często, że Limgrave to jest w ogóle cała gierka, albo że podziemia w ogóle to jest drugie tyle gameplayu, tak? To są takie momenty, w których nie chcemy znać tych informacji do przodu.
Brother, you're literally leaking the game. That's as bad as it gets. That is exactly what ruins the experience for everybody. This is the kind of thing that kills these communities because it's all attention seeking. This kind of stuff happens all the time now. But I digress. The leaker stated that he was a tester for an alpha of Nightreign, of which the network test had about 40% of that alpha's content, and the footage was taken prior to the network test. And congratulations, I guess, buddy, because you just lost your job. You're not going to be alpha testing this game anymore, or any other games likely. But I kind of have a sneaking suspicion that the guy talking on TikTok was not the tester.
Testerzy. Slasic.
He may have received this from somebody else, who they'll still be able to track down. But the guy went on to say that he had a lot more gameplay that he was going to leak, as well as host a live stream of new unreleased Nightreign gameplay. That's the level of stupidity we're dealing with here.
Co za idiotyzm.
However, at the time of me recording this, all the videos have been taken down. His TikTok page and YouTube channel are still up. Obviously, I'm not going to link to them, but they're all over the internet now. So, shocker, it looks like he got caught. But since the information itself has been spread around everywhere, it's all over Reddit, it's on Twitter, we are going to talk about what the gameplay contained. So here's your spoiler warning. If you do not want to know about the last hero that has not been revealed yet, or a throwback boss, now is when you should click away. Once again, spoiler warning.
Uwaga.
Okay, so, like I said, we did get a look at the new hero. We had heard tell about this one from an interview with Ishizaki that kind of hinted at what the abilities would be. It's a character based entirely around spirit summons. Now, we couldn't see the front of the character, but it looks like they either have long flowing white hair or a long white cloak.
To było do przewidzenia, no.
And they had 3 spirit summons out at a time, and the health bars of the spirit summons appeared between your equipment and the ability icons at the bottom.
Uuu. Nekromanta jakiś.
Now, it's unclear what the abilities actually do. However, one of the spirit summons that was on the field, the only one we could really see, was the giant skeleton that the Tibia Mariner summoned. And that does appear to be the ult, at least kind of, because we see in one clip the character
Czy ten giga szkielet z laserem? O kurde, stary, weź to na bossie przyzwij cinema.
use the ult, summon this big orb out of themselves that goes into the skeleton and causes the skeleton to use its beam attack, and it does a metric ton of damage, at least in one of the clips. Now, I wouldn't really take the damage as something to keep in mind for the later game.
A, to się będzie zmieniać.
I'm sure, of course, the ult does do a lot of damage, but we don't know how it's tuned in this build. Now, like I said, Ishizaki had kind of hinted at this. He did state that there was a character that uses spirit summons and they would play a role
Znaczy, no mówię, to było totalnie oczywiste, jeżeli masz tyle różnych klas postaci, prawie o każdej wiedzieliśmy już, miały jakieś takie archetypy, spełniały typu tank, postać dystansowa, jakiś asasyn, tak, daczeska i tak dalej, i tak dalej, no to biorąc pod uwagę, jakie mamy kategorie gameplayowe w Eldenie, to domyślałbym się, że powstanie jakiś samoniarz. Fajnie, że może mieć kilka samonów naraz, jakąś taką małą armię budować. Pytanie, jak sobie sam Elden i serwery Nightreigna będą z tym radziły, ale może być to giga fajne do grania. No pewnie będzie bardzo papierowy, nie? Sam w sobie. Trzeba będzie umieć się dobrze pozycjonować tym.
in some sort, but it was only a guess that that would be the next hero. However, with this leak, we now know all 8 heroes that will be present in the game on launch. The other 7 were all in the trailer, as we've covered numerous times here on the channel. Now, for the boss the player was actually fighting in the leak. If you don't want to know about that one, again, spoiler alert right here. Click off if you don't want to know. The two bosses that we've seen in this leak are from the Dark Souls trilogy, and the first one is pretty exciting. Firstly, we have the Dancer of the Boreal Valley. Pretty fan favorite boss that I think could fit very well into Nightreign.
O kurwa!
Dancer is a decently fast-paced fight and covers a lot of area with her, but I do think she's going to need some help to fit into Nightreign, kind of like Centipede Demon
Ale zajebiste. Ty, tancera z nowym movesecikiem? Jakieś dodatki z Maleni? Podwalić? Giga fajne. Kurde, przecież nawet ostatnio jak graliśmy w DS3 w trójkę, to gadaliśmy, że tancerka jeden z lepszych bossów. Ale jakby Pontiff wleciał, o kurde chłopie. No ale tancerka ma więcej sensu, bo ona ma te obroty, może ciachać kilka celów naraz, nie?
got and the other boss we're going to talk about. But in the video itself, the only thing Dancer's doing is just walking around with the same animation from Dark Souls 3. But regardless, that'll be a fun night boss, and it's good to see that they're doing a lot of returning bosses. Honestly, I hope we have more of them than we do Elden Ring At least in the night, because all we've seen in the day so far are ones we've been fighting for the past 3 years straight. But then we have another returning boss shown as well, none other than the Gaping Dragon. It wouldn't have been my first guess if somebody asked me to pick one, but it does appear that the Gaping Dragon is in fact a night boss.
Jezus.
Probably the first night if I had to guess, like the Centipede Demon. Now in the clip we actually see the Gaping Dragon
Te bossy z Dark Souls 1 to z jednej strony o, nostalgia, a z drugiej masz takie, Boże, te bossy są tak stare i nie wiem, jasne, Gaping Dragon czy tam Demon, on ze wszystkich bossów pewnie byłby w górnej stawce, jeżeli chodzi o to, co można było do Nightreigna dodać, no bo duża kreatura sprawia wrażenie takiego raid bossa, ale no to ten z kanałów, ta co się tak czołga głupio. Jezu, mam nadzieję, że mu hitboxy naprawili, bo tam serio syf siedział.
Use the acid attack that it has where it coats the entire floor in a pool of acid. Again, if you played Dark Souls 1, you will remember that, and this actually takes out the spirit summon of the character. Now, I'm going to be honest, the Gaping Dragon is a very slow boss. It was easy in Dark Souls 1. They're going to have to have tuned this guy up like crazy
Ja pamiętam, że ja miałem problem z Gaping Dragonem za pierwszym razem, jak z nim walczyłem w DS1, bo po pierwsze byłem bobem soulsowym, znacznie bardziej niż jestem teraz. Nie ulepszyłem w ogóle swojego miecza, nie? Więc ja tam, nie wiem, na jakimś 20 levelu z Zweihanderem plus 0 leciałem. Chyba ponad 50 hitów potrzebowałem, żeby go zabić. Boże, zniszczył mi chyba broń po drodze. Nie, tragedia to była.
to make him put up any kind of threat in Nightreign. Now, the attack we saw in the video was just the poison spread, and the animation did seem consistent with Dark Souls 1, but there's just no way they leave the Gaping Dragon the same in Nightreign. He's just too slow and the game is way too fast. But considering what they did for Centipede Demon, made him quite a bit faster and gave him new attacks, he was still pretty easy, but an uncoordinated team could still die to Centipede Demon pretty easily in the CNT, so I expect the Gaping Dragon to be up to par. But that was all we saw in the video. It was only 16 seconds long or about that length, and absolutely terrible quality. It was not straight captured gameplay, which does make me doubt a little bit that this leaker is who he claims to be and could potentially have gotten this gameplay or video from someone else, because the leaker was going around replying to comments with a lot of supposed information, but he clearly has no idea what he's talking about, saying things
Aha. No, czyli klasycznie ktoś się dobrał jakoś do wideo i próbuje na tym zyskać jak najwięcej cloutu. O.
like, there are not 8 heroes in the game, the final boss that you hunt changes every time, things that have been blatantly confirmed by the developers, he seems not to know.
Pewnie nawet nie wie, czym są Souls-like'i.
Or if you played the network test, you would understand several of the game systems, which he clearly does not, or even with a basic Google search. So I don't know how he got his hands on this legit gameplay, but he's straight up lying in the comments for engagement, or trying to sound like he's legit in order, like I said, to clout chase for his YouTube channel. It's just so stupid. It ruins the experience for everybody. Just let us find out about these things when we actually play the game.
Zgadzam się totalnie, nie? Z tym, że jakieś zaskoczenie już to odbiera. Wyobraźcie sobie emocje, gdyby pierwszy raz faktycznie zobaczyć tancerkę powracającą w momencie, gdy gramy. O Jezu, co to będzie za boss? I nagle zjeżdża, nie? Wynurza się z tej pustki. No to by było świetne. No i już tego tak naprawdę nie będziemy mieli. Znaczy i tak będziemy mieli, bo Nie wiadomo, jaki boss się trafi, w którym momencie, ale już wiemy, co potencjalnie może się pojawić, nie? Jako jeden z puli. Natomiast jeśli już o tym mówimy, no to pokazuje nam ten leak, że będzie dużo więcej tych bossów, że ludzie, którzy mówili, że oj, może będzie mała różnorodność, wydaje mi się, że nie ma co się bać, że tego będzie dużo. Pytanie, jak bardzo teren będzie się zmieniał, bo to jest kluczowa rzecz, która będzie nam dała fajny vibe regrywalności. Ja bym powiedział, że nawet same bossy to jeszcze tam pikuś, bo ich nafarmili tyle przez lata, że to nie jest problem. Pytanie, jak będzie działało proceduralne generowanie świata, nie? Mówili o jakichś wulkanach, mówili o jakichś trujących bagnach, no ale też samo losowanie się budynków po mapie powinno być jak najbardziej, z jak największą ilością permutacji. No i inne pytanie, czy Bandai się nauczy, kurde, teraz, czy wyciągną jakieś wnioski i dodadzą dodatkowe zabezpieczenia, dodatkowy background check albo dodatkowe umowy poufności, żeby takie rzeczy się już nie pojawiały, bo kurde, 2 miesiące do premiery, dajmy sobie luz.
It's been completely unavoidable. Anyway, though, I hope Bandai cracks down on this very quickly. This is completely illegal in case anybody gets it twisted. This guy is not a hero to the Souls community. This is literally a crime. And I don't know why we're still dealing with this in 2025. They gotta get some better security over there because all of their games leak like this.
To prawda, ja pamiętam jak, Jezus Maria, jakiś frajer, był typ przed DLC-kiem, który napisał, że widziałeś już Radahna z DLC? Będzie final bossem, Radahn wraca, czy coś takiego. Ja to chyba potraktowałem jako jakieś pierdolenie odnośnie tego, że Radahna trzeba zabić, żeby do DLC się dostać. Także miał szczęście, że to był tak naprawdę, wiesz, boss, który też jest w podstawce i tak dalej. Miałem dzięki temu jakieś tam zaskoczenie na koniec. I to jest dowód na to, że tak, te gry wyciekają, no kurwa, na bieżąco. Co produkcja tak naprawdę już wiadomo kilka dni przed premierą, co tam będzie.
All of them. Yeah, we do cover it here on the channel, but only after it's already front page news everywhere else. At that point, we have to talk about it. And it's a shame, man, because like I said, this would be so much more fun to just discover in-game. Can't build a career off leaks, because yeah, you might get clout in the short term, but you're gonna lose all the private access you get. You're much better off just enjoying being able to do exclusive things like that, like test a game early. That's way more valuable than some likes on TikTok. So I don't get it. But regardless, here we are. Anyways though, guys, that's going to do it for the video today. I hope you enjoyed. If you did, be sure to leave a like on it and subscribe to stay up to date on all things Elden Ring Nightreign. But with all that, I will catch you in the next one.
Kurde, tak sobie myślę, że Pontiff gdyby dostawał 2 klony i to mocniejsze, z nowym movesetem, mega by się fajnie sprawdził. Mógłby być dobry jako boss Nightreignowy. No co, coraz więcej wiemy. Czyli tak, jeżeli chodzi o postacie, mamy Wildera, mamy Ptaka, mamy Duchesskę, mamy Maga, mamy Strzelca, mamy Samuraja, mamy Tanka, czy tam Berserkera i mamy Samoniarza.
No ciekawe, różnorodne te postacie dość, więc spoko. Zastanawiam się, jakie bossy w Nightreignie by się mogły fajnie sprawdzić. Moglibyśmy w sumie przejrzeć jakąś listę bossów. Obstawiam, że z Demon Soulsów się nic nie pojawi. Co z DS1 się jeszcze mogłoby pojawić? Ornstein i Smough wydaje mi się, że nie. Pinwheel też nie. Gravelord Nito. Nito mógłby teoretycznie ze swoimi summonami nadawać się do Nightreigna, szczerze. Artorias może by fajnie było, gdyby wrócił. Manus może. Nie wiem, czy coś jeszcze. No i ten Gaping Dragon faktycznie. Ale tak poza tym to nic ciekawego. Dobra, z Dark Souls 2. Pursuer by mógł wrócić, nie? Jako, tu widz nawet pisał, jako Morgott atakujący od czasu do czasu. Mi się wydaje, że Pursuer miałby sens jako po prostu bosik, który się od czasu do czasu respi. Freya wraca, to na pewno, nie? To już było pokazane. Looking Glass Knight z summonami może? Może Jabba, kurwa. <laughs> Jezu, oby nie. Dark Lurker z jednym klonem więcej byłby giga fajny. No, Dark Lurker by miał potencjał. Ruin Sentinele by teoretycznie mogły działać. <laughs> Dobra, ty, ja z Bloodborne'a Sony nie pozwoli moim zdaniem. Bloodborne'a można olać. Dark Souls 3. Demon Prince totalnie by siadł, uważam. I można by było w ogóle zrobić jednego głównego, dwa poboczne razem. Myślę, że Midir by siadł, myślę, że Gael by siadł zedytowany. Nameless wraca, Tancerka wraca. Co by jeszcze mogło być spoko? Frida by mogła wrócić, to by było fajne. Pontiff z klonami. Aldrich mógłby działać w Nightreignie teoretycznie, oby nie. <laughs> Oby na to nie wpadli. Abyss Watchersy może. Greatwood mógłby być raid bossem, nawet się sprawdził, jak graliśmy w trójkę pod tym kątem, no bo masz różne weak pointy, które bijesz. A z Sekiro? Z Sekiro raczej nic nie będzie wracać, bo zupełnie inna gierka. Z Eldena to mam nadzieję, że prawie wszystko będzie kurwa, w jakiś sposób obecne. Albo przynajmniej ta część rzeczy, która jest dobra. No, trzy razy Mist Noble z Sekiro, o kurde. Trzech Ricków. Nie no, Rykard to musi być jakimś bossem. Kurde, przecież to zbyt dobry boss, żeby go nie wykorzystać. Nie, potencjału na bossy do Nightreigna jest cała masa. Tak naprawdę z każdego by się dało jakoś pewnie przerobić, wykorzystując po prostu bazowy model, żeby to fajnie w Nightreignie działało.